W niedzielę 1 września Dekorglass Działdowo pokonał przed własną publicznością beniaminka Lotto Superligi Energę Manekin Toruń 3:0.
Początek Lotto Superligi, mecz domowy z Toruniem. Tak naprawdę bardzo mocno obawialiśmy się tego początku sezonu. Wiadomo, sezon olimpijski, gdzie wszystko jest do góry nogami i przygotowania, i starty, dlatego mieliśmy bardzo dużo znaków zapytania, jak będzie wyglądała forma naszych zawodników. Mieliśmy trochę problemów i prywatnych, i zdrowotnych, dlatego przed dzisiejszym meczem kompletnie nie wiedzieliśmy, na czym stoimy, jak to się ułoży. Co się okazało? Okazało się, że strach ma wielkie oczy i tak naprawdę zagraliśmy bardzo dobrze, bardzo solidnie przy pomocy naszych kibiców w naszej hali domowej. I wygrywamy 3-0, rozpoczynamy sezon z 3 punktami. Co dla mnie najważniejsze trenersko, to że każdy z zawodników swoją grę wygrał. Troszkę zatankował trochę pewności, trochę pozytywnej energii na przyszłość, bo zaczynamy od zwycięstwa i nie ma nic ważniejszego niż poczuć, że praca ma sens. Dlatego cieszę się z tych 3 punktów i przede wszystkim z tego, że każdy z chłopaków wygrał i to był bardzo dobry początek.
Już na samym początku Jakub Dyjas zdecydowanie pokonał Lubomira Pisteję 3-0. Samuel Kulczycki i Taimu Arinobu rozegrali fantastyczną wymianę, z której zwycięsko wyszedł reprezentant Działdowa, pokonując rywala 3-2. W ostatnim pojedynku Jonathan Grot wygrał z Tomaszem Kotowskim 3-1. Dwa pierwsze sety bardzo równe, ale trzeci i czwarty wyraźnie dla tenisisty Dekorglassu.
Chyba nikt lepiej się nie wprowadził do drużyny i do zespołu niż Samuel Kulczycki. Bardzo fajna, ambitna gra, super akcje z dużą po prostu dozą emocji. Wygrany pojedynek z bardzo dobrym Japończykiem Arinobu 3-2 w końcówce w piątym secie 6-5, dlatego no, nic lepszego nie mogło się zdarzyć dla tego chłopaka i dla klubu, i dla kibiców, bo naprawdę wypadło to niesamowicie.
Drugi mecz w Superlidze 2024-25 w piątek 6 września w Grodzisku Mazowieckim. Przeciwnikiem będzie Dartom Bogoria, z którym walczyliśmy w finałach poprzedniego sezonu w Pucharze Europy i Lotto Superlidze.